Witaj na kanale Tarocistki Iris, witaj w mojej przestrzeni. Zapraszam Cię dzisiaj do wysłuchania własnej energii na dzień 30 października 2021 roku. Wybierz sobie dowolną kartę z trzech, które właśnie teraz zostają wyciągnięte dla Ciebie. Pamiętaj, że są to czytania ogólne i nie zawsze te karty będą z Tobą rezonowały. Może karta tego dnia będzie pierwsza, druga lub właśnie trzecia. Daj sobie chwilę na zastanowienie się i wybierz odpowiednią energię. Jeżeli wybrałeś kartę numer 1, jest to dzień przyjazności. Wszystko, co będziesz czynić, będziesz czynić w atmosferze przyjazności, poczujesz wsparcie i cokolwiek uczynisz, będzie naprawdę szczęśliwe dla Ciebie. Jeżeli wybrałeś kartę numer 2, jest to dzień harmonii. W tym dniu wszystko prosto z Twojego serca wypływa do Twojego umysłu i prowadzi Cię do zdobywania swojego szczęścia. Układasz tak, jak tego chcesz. Jeżeli wybrałeś kartę numer 3, jest to dzień nicości. W tym dniu nie zadzieje się nic spektakularnego, ale też nic nie wydarzy się złego. Będzie to dzień taki, jaki teraz jest, zwykły, naturalny i dobry dla Ciebie. Dziękuję i pozdrawiam. Pa, pa!